Jestem silna, noszę góry i delice i kaptury. Lecz pod tym pancerzem nie potrafię liczyć. 5 plus 5. Przerasta mnie ten test, a kursu zmienić nie mogę. Bez przerwy myślę sobie, gdzie Bóg jest, kto mi powie. O, o, o. O, kurwa. Diabeł.
Pamiętasz, jak ściągałeś na maturze z matematyki?
Pamiętam.
Mogę dać ci to, czego chcesz.
Co muszę zrobić?
Cyrograf, cyrograf, cyrograf.
Trochę strach mnie bierze. Daję słowo.
Dziękuję.
Ho, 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 ho. Teraz zdam każdy test. Jak trzeba, to złamię to. Nie mogę odpoczywać w niedzielę.
Okej?
U mnie wszystko gra, z moją duszą gra, w ogóle gra i zachowuje się naturalnie.
Tylko
Ten ruchomy cyc. Jestem silna, nie różowa. W głowie ryby.
Jasne, wiadomo. Hej, zostańcie tu.
Jestem twardsza niż kał, daję słowo. Mogę policzyć twoje grzechy. Rzucić ci chcę. Pamiętam. Łap, łap, łap. No kurwa. Moja jebie.
Być może twoją duszę przejmę wcześniej, niż to zaplanowałem.
Kurwa, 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 kurwa. Diabeł idzie za mną w trop. O, nie zna słowa stop. O, o, o. O, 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 o.